Okej. Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, jest godzina 9:35 czasu polskiego. Bitcoin kosztuje 21 600 dolarów. Na ten moment jest to minus 70% od swojego all-time high. Pytanie, w którym kierunku będzie szedł, w związku z tym będziemy analizować dzisiaj dane on-chain, jak w każdy czwartek i każdy wtorek tutaj analizujemy, po to, żeby wiedzieć, czy może on jeszcze spaść rzeczywiście do tych 13 tysięcy, do tych 16 tysięcy, tak jak tutaj wielu ludzi mówi na rynku, albo czy to jest właśnie ten moment, w którym on może zacząć wzrastać, ponieważ pamiętajcie, duzi gracze chcą, żebyście się wyprzedawali ze swoich kryptowalut, a w szczególności chcą, żebyście się wyprzedawali z bitcoina. W związku z tym zrobią wszystko, żeby spowodować w was strach oraz żeby spowodować w was pewność, że ten bitcoin będzie jeszcze, jeszcze niżej. Tak jak zresztą przypomnę, znaczna część ulicy tak zwanej, znaczna część graczy w roku 2019, gdy bitcoin dobił do 3,5 tysiąca dolarów, ja przypomnę ten moment, bitcoin kosztował 3,5 tysiąca dolarów i mówiło się, wszyscy mówili, bitcoin dojdzie do 1000 dolarów na pewno. I wielu, wielu czekało. I powiem wam szczerze, przyznam się, ja też wtedy czekałem na 1000 dolarów. Jakoś tak słuchałem tego głosu ulicy i mówię, kurczę, dobra, spadnie do tych 1000 dolarów, odkupię jeszcze niżej, jeszcze trzykrotnie niżej odkupię bitcoina, będę miał 3 razy więcej bitcoinów i będę zarobiony. I co się wydarzyło? No nie dobił do tych 1000 dolarów, wręcz przeciwnie, bardzo szybko wzrósł do 10 tysięcy. Potem druga taka możliwość zakupienia bitcoina tanio, relatywnie tanio, to była po krachu covidowym, czyli na poziomie około 5 tysięcy dolarów z hakiem. No i na chwilę obecną wielu ludzi zastanawia się, bo tutaj był ten poprzedni szczyt hossy, czyli poziom okolica 20 tysięcy dolarów, czy przebijemy ten szczyt, czy przebijemy poniżej 20 tysięcy i ewentualnie dojdziemy do tych poziomów 13-16 tysięcy. Bo zwróćcie uwagę, jak obliczamy sobie poprzednie szczyty od szczytu do dołka, czyli od all time high do all time low, minus 88% w roku 2011, w roku 2013 minus 79% od szczytu do dołka, w roku 2017 minus 82% i teraz na chwilę obecną jest to minus 65%, a tak naprawdę konkretnie jest to minus 70%. Jeżeli mielibyśmy dojść do poziomu minus 80%, to może pokażę tutaj od razu na TradingView, to byłyby poziomy około tych 13 tysięcy dolarów. Co jest możliwe, jest to prawdopodobne, ale pamiętajcie, to nie znaczy, że tak będzie. Z drugiej też strony, z takiego czysto psychologicznego punktu widzenia, jeżeli tutaj dużym graczom udałoby się dobić do tych poziomów, przebić ten poziom poprzedniego all-time high, to z takiego czysto psychologicznego punktu widzenia no byłoby to idealna sytuacja na rozegranie tego bitcoina, bo naprawdę dużo ludzi by tutaj się zaczęło wyprzedawać Szczególnie jakbyśmy przebili ten poziom właśnie poprzedniego all-time high, dużo ludzi by się zaczęło wyprzedawać, w związku z czym ten bitcoin byłby na bardzo atrakcyjnej przecenie. Ok, natomiast idziemy dalej, sprawdźmy szybko rynki. Zwróćcie uwagę, SP500 teraz no, w takim lokalnym odbiciu jest, tak? Daje nam tutaj lokalną, złudną prawdopodobnie nadzieję. Zwróćcie uwagę również indeks dolara amerykańskiego no, na wyżynach, na bardzo dużych poziomach. Historycznie, gdy ten indeks dolara właśnie był na tych najwyższych poziomach, to były bardzo dobre momenty przeceny bitcoina. Zazwyczaj wtedy bitcoin był bardzo, bardzo niedoszacowany. Zwróćcie uwagę również, jak wygląda wykres Tethera, dominacja Tethera w stosunku do bitcoina również. Również wykres Tethera dominacji był na wysokich poziomach, na najwyższych poziomach w momencie właśnie, gdy bitcoin był na bardzo niedoszacowanych poziomach. Teraz wydaje się, że ten Tether jest bardzo, ależ to bardzo przeszacowany. Ok, wybił mi tu jakiś wskaźnik, sprawdźmy, co to jest. Aha, ok, RSI Bitcoina spadło poniżej jakiegoś progu, czyli tutaj lokalnie ludzie zaczynają się wyprzedawać. Natomiast przejdźmy teraz do danych on-chain, ponieważ dane on-chain mówią nam to, o tym, co ludzie robią. Zwróćcie uwagę, na tym spadku tutaj mieliśmy bardzo duży wzrost transferów na sieci, czyli tokens transfer total. To oznacza, co nam może tu mówić taki wskaźnik? On może nam mówić tyle, że jeżeli jest dużo tych transferów na sieci, w związku z tym jest większe zainteresowanie, w związku z tym ta cena może być chętniej zatrzymana na tym poziomie. I rzeczywiście od tych poziomów też się odbiliśmy. Warto to sprawdzać też na innych interwałach, na krótszych i na dłuższych interwałach, żeby potwierdzać swoje tezy. Zwróćcie uwagę na NUPL. NUPL na tym długim interwale tygodniowym wybił nam już te niskie poziomy, jednak jak wejdziemy na interwał dzienny, a nawet interwał 4-godzinny i dwugodzinny, to zwróćcie uwagę, że na interwale nawet jednogodzinnym już widać, dobiliśmy do tych najniższych poziomów praktycznie i właśnie na tych najniższych poziomach, gdzie tutaj wcześniej rysowaliśmy tę linię wsparcia, od tych poziomów się odbijaliśmy z poziomu 20 tysięcy dolarów do obecnego poziomu 22 tysiące dolarów, więc też fajnie wykorzystywać tego nupla w takich krótszych interwałach. To jest fajny wskaźnik, który długoterminowych hodlerów teraz Wam pokazuję, który pokazuje, kiedy wyprzedają się najstarsi gracze na rynku. I też na krótkim interwale ciekawie go rozgrywać z tego względu, że gdy właśnie widać u nich stosunkowo dużą wyprzedaż, bardzo często jest to dobry moment na wyjście z Bitcoina do stablecoinów. Zwróćcie również uwagę na dłuższy interwał 15-minutowy. Momenty, gdy wyprzedają się długoterminowi hodlerzy, gdy w przeszłości się wyprzedawali, w ciągu ostatnich dni, tygodni, no były to lokalne szczyty Bitcoina. Sprawdźmy interwał godzinny.
Również bardzo ciekawa sytuacja. Mieliśmy tutaj bardzo dużą wyprzedaż tuż przed tymi największymi spadkami, również tutaj duża wyprzedaż tuż przed tymi największymi spadkami i mieliśmy wyprzedaż 9 również przed największymi spadkami. Te narzędzia, pamiętajcie, to nie są narzędzia, które każdy będzie umiał czytać. To są narzędzia, które trzeba po prostu je na bieżąco analizować i na bieżąco być z nimi. Każdy wskaźnik gdzieś obserwować z osobna i na pewno nie skupiać się tylko i wyłącznie na jednym wskaźniku, ale analizować je holistycznie i dopiero wtedy wyciągać jakieś wnioski. Generalnie co nam mówią te dane? One nam mówią to, co się dzieje w czasie rzeczywistym na sieci, to, co robią w czasie rzeczywistym różnego rodzaju gracze. Dzięki temu nie musimy tak często analizować newsów, a i takie będziemy analizować i takie analizujemy codziennie. Natomiast te dane pozwalają nam po prostu wyciągać jakieś wnioski, to co się już dzieje zakulisowo. Zwróćcie uwagę tutaj, stosunek zakupów na Binance do zakupów na Coinbase. Jak ładnie ci na Binance, czyli ci żółci, kupują w momentach tych górek, przynajmniej w ostatnich minutach, w ostatnich dniach, kupowali w momentach lokalnych euforii. Bardzo lokalnych euforii, ponieważ wtedy Bitcoin wzrastał bardzo, bardzo dynamicznie do tych najwyższych swoich lokalnych poziomów. Zwróćcie również uwagę i w tym punkcie. I oni właśnie wtedy skupowali najwięcej, natomiast na Coinbase zachowywali wtedy zimną krew. To jest też ciekawy wskaźnik pod taką rozgrywkę krótkoterminową. Na interwale 15-minutowym zwróćcie uwagę, również to było widoczne. Ok, teraz przechodzimy do dalszych wskaźników. Jeszcze ten wskaźnik Wam pokażę, wskaźnik wielorybów, top 10 inflow ratio. Na sam koniec, zaraz dojdziemy do newsów. Zwróćcie uwagę na krótki interwał tego wskaźnika, w szczególności jeżeli byśmy weszli na przykład na interwał 15-minutowy, dwugodzinny, 4-godzinny, jednodniowy, ok, jednodniowy. Zwróćcie uwagę, bardzo duży napływ ze strony wielorybów, bardzo duży napływ ze strony wielorybów właśnie na giełdy spot, czy nawet na wszystkie giełdy, z tego co kojarzę, tak, na wszystkie giełdy, tuż przed tymi największymi spadkami z poziomu 30 tysięcy do poziomu 22 tysiące. Ok. W taki sposób to można analizować. Te narzędzia są dostępne dla Was na stronie MaxData App. Możecie z nich korzystać. W interwale tygodniowym są otwarte, w interwałach tych mniejszych oczywiście to są wersje płatne. Natomiast ten wskaźnik też jest ciekawy, to narzędzie. To jest narzędzie bezpłatne oczywiście. To jest order book, natomiast to jest order book złożony ze wszystkich, z wielu największych giełd. I zwróćcie uwagę, tutaj możemy analizować ścianę, gdzie są największe zamówienia w czasie rzeczywistym. Na ten moment na poziomie 20 tysięcy, 21 tysięcy jest tutaj dosyć duża ściana zakupowa, w związku z czym jeżeli ta cena będzie spadać, to rzeczywiście ten sens na poziomie 21 tysięcy, o ile ta ściana się utrzyma, będzie takim fajnym poziomem do tego, żeby zajmować pozycję. Ja tutaj zaznaczam zatem, robię alert I jeżeli do tego poziomu byśmy doszli, to ja wtedy wchodzę znowu na Max Data Order Book, sprawdzam, czy ta ściana nadal jest, albo czy już zniknęła, bo być może ona już została wtedy wypełniona, może tutaj już doszło do tych poziomów i w zależności od tego, czy ta ściana się utrzymywała i czy ona zatrzyma tę cenę, również w zależności od tych pozostałych wskaźników wtedy podejmuję decyzję, mogę wbić w rynek. Ok, tak to wygląda. Możecie również śledzić te dane on-chain na bieżąco tutaj na stronie po prostu wykresy, a te wykresy Pro to są w zakładce Pro Charts, a teraz sprawdzamy na szybko newsy. Na szybciutko zrobimy sobie tak, odświeżenie tutaj, czy jakieś tutaj newsy nowe wyszły. NKPL, ok. Bill Gates o NFT, teoria większego głupca. Bill Gates mówi o tym, że NFT jest oparte na teorii większego głupca, czyli na pewno znajdzie się jakiś większy głupiec, który od nas to kupi. MicroStrategy nie otrzymało jeszcze wezwania do uzupełnienia depozytu zabezpieczającego. Na Comparitech piszą. Ok, bitcoinowy problem Tesli. Przez kryptowaluty producent aut elektrycznych może odnotować solidne straty na strefie inwestorów. Świat kryptowalut w rozsypce, gdzie są pieniądze klientów, pisze Business Insider. O Bitcoinie co piszą? Piszą Bitcoin po 10 tysięcy dolarów, kiedy zobaczymy odbicie na kryptowalutach. Słuchajcie, jeżeli takie już artykuły się pojawiają, też bierzcie na to uwagę, bierzcie na to poprawkę, że możecie być manipulowani. Ja nie mówię tutaj ze strony bezpośrednio Comparika, ponieważ oni też mogą powtarzać to, co ktoś powiedział, tak? Natomiast generalnie ze strony dużych graczy. Ostry spadek kryptowalut. Burmistrz Nowego Jorku sprzeciwia się zakazowi miningu bitcoina na terenie stanu. Bitcoin w sidłach kryptozimy, winna jest coraz bardziej jastrzębia polityka Fedu, czyli podnoszenie stóp procentowych. Co mamy dalej? Ethereum pozostaje królem przychodów, alternatywne Layer 1 daleko w tyle. Rynek kryptowalut, co wiedzieć o fuzji Ethereum? Ok. Dobra, i tak to wygląda. Więcej tych newsów jest oczywiście w języku angielskim. Na ten moment to by było na tyle. Jeżeli chodzi natomiast o Max Data App, jeżeli chcecie z tych narzędzi też korzystać, no to wbijajcie się na stronę Max Data App, linki są w opisie. I przede wszystkim teraz jest rezygnacja z dostępów miesięcznych na rzecz dostępów lifetime, z tego względu, że są wykonywane po prostu pewne automatyzacje po to, żeby te dostępy miesięczne były jeszcze lepiej obsługiwane. W związku z tym na ten moment przez kilka tygodni, być może kilka miesięcy, dostępne są tylko dostępy lifetime. One są widoczne tutaj. No i tych dostępów lifetime też jest bardzo ograniczona liczba, z tego względu, że jest nowa tokenomia w Maximusie.
Realnie tych dostępów lifetime jest około 300 w Maximus Tier 3 i około 900 w Maximus Tier 2, z czego już kilkaset zostało sprzedanych, z tego co wiemy. Ok, na ten moment to by było na tyle. Wszystkiego dobrego. Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze opinie i pamiętajcie, my tylko tutaj pokazujemy wam dane, ale to finalnie wy podejmujecie decyzję, bo to wy obracacie swoim własnym kapitałem. Trzymajcie się, cześć.